Musi się mocno skoncentrować. To w tej chwili najważniejsze. Tak jest! Gol! Nie zawiódł!
Podszedł do piłki, jakby to była formalność.
Tak jest! Weszło! Nie dał bramkarzowi szans.
Najważniejsze to nie ulec presji.
Trafia!
Rzut karny to nigdy nie jest gwarancja bramki. Trzeba go jeszcze wykorzystać.
I jest gol! Wykorzystał karnego.
Podszedł do piłki opanowany i zrobił co należy.
Gol, proszę Państwa! Bramkarz pokonany.
Bardzo pewnie wykonał ten rzut karny.
Tak, piłka ląduje w siatce.
Nieważne w jaki sposób, ważne, że skutecznie.
Jest! Bramka! Wykorzystał szansę.
Wytrzymał presję, która zawsze spoczywa na wykonawcy.
Nie trafia w bramkę.
Skucha, bramkarz nie miał nic do roboty.
Stawką jest wygrana. Ten jeden strzał zadecyduje. Spora presja. Bramka! Nie! Świetna parada!
Widać, że zna się na swojej robocie.
Zdaje sobie sprawę, jaka tu jest stawka. Musi strzelić tę jedenastkę, by zostali w grze. Jest bramka! Pewnie zamienia karnego na gola.
Nie pomylił się.
Gol! Jedenastka wykorzystana.
To zawsze próba nerwów, tym razem została zdana.
I trafił! Dobrze wykonany rzut karny.
Po tym można poznać prawdziwego fachowca.
Nie do wiary! Ale pudło!
To była albo kępka trawy, albo stres.
Wszystkie oczy zwrócone na niego. Za chwilę może dać im zwycięstwo. I jest! Piłka w siatce! Wykorzystał to!
Nie pomylił się, uderzył pewnie.